Cześć, słoneczka, siedzicie tu pod drzwiami, tak? Moje maleństwo kochane. Cześć, maluszki. Cześć, koteńku, chodź. Cześć, maleńki mój. Co ta ciotka głaskała bajeczkę, tak? Chodź. O, jaki ty jesteś kochany. O, proszę. Kto tu mruczy? O, proszę. Mój kochany kotek. Patrzcie, Ulek. Jejku, Uluś jest oswojony, Uluś mruczy. Boże, jest tak słodki jak jego brat. Tak, mój kochany, moje. Słońce najdroższe, śliczne. No już się zabieramy, koteczki moje biedne będą tu siedzieć, tak? Już, kochanie, już. Okej. Bawimy się oczywiście w tą samą zabawę z koteczkami. Chodź, kochanie. Chodź, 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 chodź. Tak, to jest najlepsza zabawa. Ale są takie rozkoszniaki dwa kochane. Naprawdę są kotki przecudowne. Chodźcie, chodźcie, no. Ganiamy, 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 ganiamy. <laughs> Tak, ślicznie. I hop na łóżeczko. Tak, fantastycznie. No i powiedzcie, Ewa chce nam dać drapak taki wielki. No i gdzie my go damy? Jedyne miejsce to jeszcze tam jest ściana. Ach, i tak się właśnie zastanawiam, czy może tu to łóżko zlikwidować, ale łóżko jest fajne, ono się przydaje, mam gdzie usiąść. Kotki sobie często na nim leżą. Jak ja to zrobię? A drapak jest naprawdę wielki. Z jednej strony szkoda, a z drugiej no gdzie? Ten pokój już i tak jest taki zawalony. Tego drapaka nie lubię za bardzo, więc mogłabym go oddać komuś. <clears throat> A byłby tamten. Tak chyba zrobimy. Tak, Niuńka? Wcinaj sobie, wcinaj, skarbie. Dobrze, kochanie, bo film beznadzieja. To na razie kończymy. O, zobaczcie, ogonek do góry. Szeluś jest kochanym kotkiem. No popatrzcie, jaki on jest śliczny. Jaki tu bielutki, jaki ma nosek, jaki jest delikatna kićka moja kochana. I jaka delikatna. O, <laughs> jak już lubi pieszczoty.
O, mruczy od razu jak traktor. Trzymanie ich tutaj to już jest grzech po prostu. Ojej, co tam? A tu mamy Uleczka kochanego, który chyba woła braciszka. O, jak mruczy. Zobaczcie, jak mruczy słodziak śliczny. Trudne to są sprawy, jak taki koteczek zaczyna właśnie, nie wiem, miauczyć, wołać. Po pierwsze, może on chce wyjść stąd już, bo ile można, tak? A po drugie, no może jednak woła brata. Oczywiście, że się zaraz pogodzi i przyzwyczai. No ale było ich trzech, jeden zniknął. Już to są rozumne stworzonka. No cóż, czekamy. Czekamy na propozycję, bo czas na te koteczki. Tak? Czas na ciebie? Pewnie.